Witam Was bardzo serdecznie w kolejnych lorowych pogadankach z Warhammera czterdzieści K. Na początek bardzo dziękuję za pozytywny odbiór poprzednich materiałów. Mam nadzieję, że będzie Ci się podobało i że będziesz oglądał lub oglądała dalej. A my dziś poruszymy sobie temat w zasadzie pierwszego kontaktu z chaosem stricte. Pierwszego kontaktu Graviela Lokena, tak jakby głównego bohatera, po części głównego bohatera z tutaj cyklu Herezja Horusa, chociaż czy on jest głównym bohaterem, ciężko stwierdzić. Cały czas się, moi drodzy, będę opierał na tej pierwszej książce, którą oczywiście przeczytałem, ale już z lekkim odniesieniem do części drugiej, czyli do fałszywych bogów, których aktualnie czytam, ponieważ tam znajduje się pewna kontynuacja, aczkolwiek tutaj skupimy się tylko na jednym aspekcie. I dlaczego ja mówię, że to jest prawdopodobnie pierwszy kontakt z chaosem? Wiecie, no mówię to jako człowiek, który dopiero zagłębia się, powiedzmy, szczegół, bardziej dokładnie w <clears throat> lore Warhammera czterdzieści K. Akurat tutaj mamy serię z cyklu Herezji Horusa, bardzo zresztą ciekawe. No, także jak to wyglądało? Otóż po pierwszej bitwie, kiedy udało się zdobyć sześćdziesiąt trzy dziewiętnaście, czyli to też warto wyjaśnić tę cyfrę. sześćdziesiąt trzy to jest sześćdziesiąta trzecia wyprawa, czy raczej ekspedycja tutaj z Terry, aby miała podporządkować i przyłączyć wszystkie światy ludzkie do Imperium Człowieka, nie? A dziewiętnastka to akurat li-, liczba, a raczej konkretna liczba planety, nie? Która została zdobyta, czyli to jest dziewiętnasta planeta zdobyta przez wyprawę sześćdziesiątą trzecią, czyli sześćdziesiąt trzy dziewiętnaście, no to już mniej więcej wiecie, jak to wygląda. No, także bitwa była zakończona i Imperium wprowadzało swoje, swoje rządy. No tyle, że kiedy zdobywa się coś siłą, no to naturalną koleją rzeczy jest to, że jest opór. I tak też było w tym przypadku. Blisko tysięczna, nie pamiętam do końca, ale no pewna siła, regularna siła buntowników, czy raczej powiedzmy przeciwników nowego rządu, zgrupowała się w miejscu bodajże Szeptuny, w górach Szeptun. I tam jakby no, prowadziła, prowadziła regularną waj-, walkę z armiami Imperium, bo też warto zaznaczyć, że Adeptus Astartes, a armia imperialna to są dwie różne rzeczy. Astartes, Space Marine, no to to jest ta żelazna pięść imperatora, aniołowie śmierci, także specjalna armia, można powiedzieć, znaczy armia, no po prostu elita imperium. Podczas gdy armia imperialna to chociażby gwardziści, tego typu e, żołnierze regularni, niezmodyfikowani genetycznie ludzie. No i właśnie ta armia dostawała baty. Dostawała baty od buntowników, czy raczej tutaj przeciwników, bo może buntownicy to może złe słowo, bo buntownik się, powiedzmy to z własnej organizacji się buntuje, tak? Natomiast tutaj po prostu przeciwników politycznych. No ale dla uproszczenia będziemy mówić przeciwnicy, o, nie? Dostaje baty. Więc Horus decyduje się, no po części za sprawą tutaj Graviela Lokena, aby wysłać tutaj Adeptus Astartes. W tym przypadku dziesiątą kompanię Graviera, Graviela Lokena. I tak też się dzieje.
Grupa się szykuje, tutaj wpadają do maszyn i lecą skoncentrowani do miejsca tych szeptunów. Warto zaznaczyć, w trakcie lotu Space Marine oraz generalnie wojska imperialne dostawały pewne komunikaty. Szerzono propagandę strachu i polegało to na tym, że niejaki Samus groził, że on wszystkich wyrżnie, wszystkich załatwi, wszystkich po prostu zniszczy, zdekapituje, po prostu rozwali na drobne kawałeczki. No, o ile zwykłe oddziały, powiedzmy, dały się złapać na tę propagandę strachu, tak to wtedy traktowano, tak Space Marine oczywiście to zlali, no bo oni, przynajmniej w teorii, nie znają strachu, nie? Zgrupowanie akurat już dotarło na miejsce, Loken zebrał swoich oficerów, wyznaczył następcę na tutaj dowódcę dziesiątej kompanii. <clears throat> Po omówieniu szczegółowego planu ataku na twierdzę rebeliantów, może w ten sposób, zaczęto atak. No i w zasadzie przez większość czasu, moi drodzy, nic się specjalnego nie działo. Od armia, a raczej Adeptus Astartes, ruszali w głąb tej twierdzy, a w zasadzie najpierw się wspinali, a potem, potem dotarli do tej twierdzy i w zasadzie przeciwnicy nie mieli absolutnie żadnych szans. Pomimo tego, że mieli ciężki sprzęt i teoretycznie mógł im, w sensie Space Marine, mógł zaszkodzić, to jednak Loken stwierdził, że pójdziemy po, po prostu na pełnej kurwie i na początku wystawimy grupę Terminatorów, którzy przyjęli na siebie takie, no, przyjęli lwią część uderzenia. I wiecie co? W zasadzie można powiedzieć, że wszystko poszło jak składka, nie? Twierdza zdobyta, w zasadzie ciała porozpierdalanych wrogów były wszędzie, nie? Terminatorzy nawet specjalnie się nie spocili. Od, no dobra, może trochę rys na pancerzach zdobyli, może coś tam, jakieś ewentualne drobne naprawy, ale generalnie to nie było co zbierać, nie? Do czasu. Otóż, kiedy Loken myślał, że ha, dobra, mamy to za sobą, nie? I teraz tylko może znajdziemy tego dowcipnisia, co to nam puszczał tę propagandę, to wtedy dostał wiadomość od Javiera Jubala. I pewnie już pamiętacie, bo o nim już, o nim już wspominałem, bodajże w poprzednim materiale, mm, ale teraz jest lekkie rozwinięcie. Otóż to był dowódca jednego z pododdziałów. No i on skontaktował się z Lokenem, że słuchaj, znalazłem Samusa, wiem gdzie jest. No to Loken zadowolony, no to idzie do niego, nie? No tylko, że jest jeden mały problem. Okazuje się, że na miejscu stał Jubal sam. A warto zaznaczyć, że on no, no dowodził swoim takim pomniejszym oddziałem, a jego w ogóle nie ma. No i Loken mówi, gdzie on jest. A Jubal nagle tak, no Samus tu jest, Samus jest za tobą, Samus jest przed tobą, zaraz ci go pokażę i tak dalej. I zaczął, zaczął bredzić, totalnie zaczął bredzić. Loken tak się zdziwił, człowieku, no co ty odpierdalasz, nie? W sensie, hej, no uspokój się, Gdzie jest ten Samus? Co, co, co ty w ogóle robisz? Gdzie masz swój oddział? A on wtedy jak usłyszał o swoim oddziale, o widzisz, Lokenie, oni też nie chcieli mnie słuchać. Oni też nie chcieli zrozumieć. No, no właśnie, i wtedy już Loken stwierdził, że Jubalowi coś, co, coś, się, co, co, coś się stało i okej, okay. Tutaj sierżancie, weź, zwiąż tutaj, zaprowadź Jubala, że niech sobie odpocznie, nie? No tak wiecie, no bo żeby odpoczął sobie. No i tutaj jakby żołnierz, znaczy Astartes mówi, no dobra, no to bracie Jubalu, chodź ze mną, a ten nagle wyciąga boltera i z zimną krwią totalnie, kurwa, je, pół, nie? Dziękujemy, do widzenia. W ogóle bez, żadne, bez żadnego zawahania. I Loken oraz wszyscy pozostali bracia Astartes, jak to zobaczyli, to takie, o kurwa, ty, co tu się w ogóle odjebało? Bo pamiętajcie jedną rzecz, do pewnego momentu, jeszcze przed herezją Horusa, przed zdradą Legionów i tak dalej, i tak dalej, no to dla Space Marine w ogóle myśl o tym, że Astartes mieli walczyć z Astartes, no to to był błąd w systemie, to, to brak styku, po prostu nie ma nic, nie? Totalnie nic. I, i dla nich to była totalna abstrakcja, to nawet nie to, że fantazja, to jest po prostu coś niewyobrażalnego i nagle zobaczyli to na własne oczy, jak jeden z nich bez wahania wyciąga broń i jeb, nie? I co ciekawe, kiedy próbowali ogłuszyć, czy raczej tutaj, no, jakoś obezwładnić Jubala, to on się miotał, on walczył i on był silniejszy niż zwykle. No, normalnie Space Marine jest dosyć, mm, jest dosyć silny, natomiast on był jakby jeszcze silniejszy niż normalnie. Choć też zauważono braki w jakby szermierczych umiejętnościach, bo tam potem walczyli na ostrza głównie, nie? Bo wiadomo, no Jubal, on potrafił walczyć bronią białą i miał pewne wyszkolenie. Jedni mieli troszeczkę lepsze, inni trochę gorsze, ale generalnie Marine potrafili walczyć bronią białą, a tutaj to było po prostu jak machanie cepem. Ostatecznie Lokenowi udało się Jubala powstrzymać, pomimo tego, że, czy raczej obezwładnić, pomimo tego, że no, zabił kilku Astartes. Ale on i tak nadal się wyszarpywał, więc ostatecznie no, już no, nie było innej rady. Trzeba było zastrzelić Jubala. I dochodzimy do momentu, w którym po pierwsze, no samo to było zajebiście dziwne, to raz. Po drugie, na miejsce przybył niejaki Sinderman. Sinderman był iteratorem. Został wezwany przez Lokena, aby zbadał sytuację, bo no wiecie, kiedy już nieco atmosfera opadła, no to wtedy zaczęły się rodzić pewne pytania, nie? I stwierdził Loken, że Sinderman, jeden z takich powiedzmy bardziej wykształconych i no, światłych umysłów według Lokena, no i zresztą nie bez powodu, no, że on mu tę sytuację wyjaśni. No i pokaz- pokazał tutaj ciało Jubala i opowiedział całą historię, a no i wtedy, wtedy Loken zaczął powoli, nie wiem, tak sugerować, że być może to są jakieś siły nadprzyrodzone, bo te miejsce podobno przez miejscowych było określane jako nawiedzone. No i jeszcze ta cała, cała ta propaganda tutaj strachu, która na dobrą sprawę nie znalazła żadnego źródła, nie? Więc nie było nigdzie kolesia albo babeczki, która by puszczała te transmisje, nie? Więc skądś to się musiało brać. Tutaj Sindermann stwierdził, słuchaj, to z pewnością może jakaś choroba, może coś, coś, jakiś stres, cokolwiek. No w każdym razie, nie, może zwariował, ale na pewno to nie jest nic nadprzyrodzonego. I pewnie by się rozeszli wszyscy, gdyby nie fakt, że Jubal po prostu wstał. A przypominam, że według Lokena był martwy. A mimo wszystko, no, uważam, że Space Marine wie, kiedy jego przeciwnik jest martwy. I tam stała się rzecz niewyobrażalna. Po pierwsze to, że martwy wstał, to dosyć do, zaskakujące, a po drugie to, że Jubal w trakcie jakby swojego powstawania i szarpania się i generalnie atakowania zaczął się transformować. Jego ciało zaczęło dziwnie puchnąć, jego właśnie przekształcać się w jakieś bydle, jakieś bestie o wielu zębach, nienaturalnym kształcie. Te, te, te mięso takie zaczęło wychodzić po prostu jakby spod jego pancerza, tworząc maszkarę jakich mało. No i Sindermann, no co? No, no zamarł ze strachu, no mało co się nie zesrał w gacie. Hej, sam Astartes jest groźny, a zmutowany krwiożerczy Astartes, no to, to nie jest przyjemny widok. Zresztą oberwał Sindermann całkiem porządnie, ostatecznie się wylizał, co i tak miał sporo szczęścia, w przeciwieństwie do paru upamiętniaczy, którzy tam byli. Zaraz o nich opowiem. No tak czy siak Loken zaczął walczyć z tym stworem, ale no też lekki wpierdol dostał. A przypominam, że reszta Astartes i tak dalej, no to oni wyszli, żeby sytuację powiedzmy wyjaśnić na osobności. No i kiedy właśnie upamiętniacze. Otóż na miejsce przybyła również niejaka pani Killer wraz z, inną, z innymi upamiętniaczami, czyli osobami, które mają, no wiecie, upamiętnić całą wielką krucjatę z okresu herezji Horusa i poprzedzającą, czy raczej wielkiej krucjaty, no nieważne. Mm, wiecie, ścipstwo, chcieli zobaczyć co i jak, nie, no bo nie będą siedzieć na, na dupie. Potem pewnie tego żałowali, szczególnie Eufrati, yy, żałowała właśnie Eufrati Killer. E, o ile dobrze pamiętam imię i nazwisko, na pewno Eufrati. No, to żałowali, ponieważ mm, tam było chyba sumarycznie czterech upamiętniaczy i trzech zginęło w dosyć okrutny sposób i kiedy już Eufrati miała ginąć, no to wtedy prawdopodobnie, znaczy najpewniej Loken już jakby się ogarnął, wziął po prostu broń i zmasakrował Jubala, a przynajmniej to, co z niego zostało. I tu, moi drodzy, tu, moi drodzy, mamy pierwsze, na dobrą sprawę, spotkanie z chaosem, bo my jako czytelnicy, osoby, które ogarniają uniwersum Warhammera czterdzieści K, no to my sobie zdajemy sprawę, że to może wyglądać na faktyczne opętanie, nie? Faktyczne opętanie mm, przez siły osnowy, siły chaosu, Adeptus Astartes. Ale pamiętajmy, że my wchodzimy w skórę Właśnie Space Marine, który wcześniej tego nigdy nie doświadczył, dla niego to była nowość. I nie bez powodu, nie bez powodu wyglądało to po prostu tak, że no zgłupiał, zgłupiał chłopina i nie wiedział, co o tym myśleć, co to się w ogóle stało. W ogóle całą sprawę zatuszowano, no bo miała być po prostu sytuacja czysta i klarowna, tak, pokonać rebeliantów i jelo do domu i w zasadzie żadnego problemu i w zasadzie tak by było, gdyby nie ta akcja, a to nagle mamy parę trupów i to Astartes, nie? I nagle jak to wytłumaczyć? Dosyć nieprzyjemna sytuacja. Całe to rozwinięcie będzie się potem od, będzie odcisnało piętno na Lockenie, bo potem na dobrą sprawę sytuację nieco rozjaśnił pewien, powiedzmy, człowiek, ale z innej gałęzi rozwoju człowieka, nie? No to nie chcę za bardzo zdradzać potencjalnego następnego tematu pod lorowe pogadanki, bo wydaje mi się, że to będzie o wiele bar- bardzo ciekawe. Mówię tutaj o interexach, jeżeli kojarzycie akurat to słowo, to napiszcie w komentarzu, zresztą piszcie w ogóle komentarze, bo ja chętnie czytam to i chętnie odpowiadam oraz serwuję każdemu serduszka, no chyba że ktoś jest tępym chujem i gnidą albo tępą dzidą, no to wtedy nie, ale generalnie to zostawiam, nie? Także tak wyglądał pierwszy kontakt Graviela, Graviela Lockena z chaosem i generalnie można powiedzieć, że chyba, bo wiecie, no tak zakładam, że pierwszy kontakt z chaosem, jeśli chodzi wśród Wilków Luny, późniejszych synów Horusa, czyli właśnie tego legionu, który w zasadzie no pierwszy zdradził, nie? No bo poszedł za Horusem, ale to jest historia zupełnie inna i o wiele bardziej skomplikowana, wymagająca znacznie więcej czasu. Także bardzo Was pozdrawiam. Jeżeli dotarłeś lub dotar- dotarłaś do tego momentu, to pamiętaj, zostaw łapę w górę e, i <clears throat> napisz komentarz koniecznie. Ja chętnie to przeczytam, chętnie pozdrowię i cóż, bardzo dziękuję i do następnego.